I z racji tego, że, że, że moja żona wyjechała na wakacje i nie ma mnie teraz kto kręcić, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, to postanowiłem, że, że opowiem Wam króciutko, jak to mniej więcej wygląda z mojej strony. Sprawa jest o tyle trudna, że wiele procesów i mechanizmów, które zachodzą, zachodzi już w mojej głowie i a tego się przecież pokazać nie da, więc to właśnie w głowie rodzą się pierwsze, pierwsze pomysły, pierwsze koncepcje, pierwsze wyobrażenia na temat brzmienia muzyki, którą chciałbym później wykonywać czy grać. Dlatego też bardzo, bardzo dużo o tym myślę i, i wizualizuję sobie pewne rzeczy. Kiedyś jeden z moich mistrzów powiedział mi, że właśnie takie wizualizowanie, wyobrażanie sobie tego, w jaki sposób gramy czy śpiewamy, często potrafi przynieść dużo większe korzyści niż na przykład samo ćwiczenie na instrumencie. Co oczywiście, broń Boże, nie, nikogo nie zwalnia z, z samego ćwiczenia, natomiast chciałbym podkreślić, że jest to niezwykle istotne i ważne, żeby, żeby to robić. Tak więc w głowie powstają pierwsze elementy składowe muzyki. To mogą być przeróżne rzeczy. Motywy, riffy, frazy, melodie, skrawki melodii, harmonie, rytmy. Zwykle to od tego właśnie się wszystko zaczyna. Staram się w pierwszej kolejności zapisywać te rzeczy na papierze nutowym, gdyż pomysły bardzo, bardzo lubią szybko ulatywać z głowy i później ciężko jest sobie przypomnieć cokolwiek. Natomiast takim późniejszym etapem jest praca z komputerem. Przenoszę się do komputera, w którym to staram się już wszystko sobie układać, aranżować, ubierać i, i rozwijać w taki sposób, żeby, żeby jak najbardziej zbliżyć się do tego, co, co wcześniej sobie już właśnie zaplanowałem. W programie komputerowym mam obszerną bibliotekę brzmień i, i przeróżnych barw. Z racji też tego, że, że piszę często na duże orkiestry, duże składy orkiestrowe, czy też big bandy. I w moim przypadku jest tak, że y, ja muszę wcześniej po prostu usłyszeć, co i jak brzmi. Niestety nie kończyłem Wydziału Kompozycji i Aranżacji i wszystko, co robię, robię bardzo intuicyjnie i, i, i tak, jak czuję po prostu. Tak więc komputer jest dla mnie takim, można powiedzieć, niezbędnym, niezbędnym narzędziem. Nie potrafię komponować w taki sposób, jak robili to zacni mistrzowie typu Bach, Strawiński, Beethoven, którzy z pomocą fortepianu albo nawet i nie potrafili pisać obszerne, obszerne partytury. Więc w komputerze Robię sobie, jak ja to nazywam, takie makiety, które dają, dają mi i moim wspaniałym muzykom, o których jeszcze za, za chwilę opowiem, makiety, które dają nam taki poglądowy obraz tego, jak ma to wszystko mniej więcej wyglądać. Po czym przechodzę do kolejnego etapu, jakim jest edycja nut. I mam taką możliwość, że to, co zagrałem w jednym programie nut, y, komputerowym, przenoszę do programu y, tym razem nutowego i tam już edytuję nuty w taki sposób, aby były one jak najbardziej y, czytelne dla, dla muzyków. Nie ma żony, to nie, nie widać, no. O, tak to, takie to są bazgroły. A, a tak mniej więcej wygląda taki zapis nutowy, jak już jest wyedytowany w programie nutowym. Czyli po prostu takie o nutki z wydruku i one są bardziej przystępne, bardziej czytelne. Także tak. Tak więc mamy nuty i później przechodzimy do mm, takiego najprzyjemniejszego chyba etapu, jakim jest praca z muzykami na próbach. I do tego projektu zaprosiłem moich wspaniałych przyjaciół, wybitnych muzyków, z którymi tak naprawdę rozpoczynałem swoją przygodę z muzyką w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Byliśmy wówczas etatową sekcją rytmiczną Grażyny Łobaszewskiej. I są to Patryk Stachura na gitarze basowej i Kuba Staruszkiewicz na, na, na perkusji. Zacni muzycy, który, z którymi się ocieram do dzisiaj, grając w różnych konfiguracjach. Natomiast w, w trio nie graliśmy ze sobą już prawie dwadzieścia lat, tak więc to będzie dla mnie naprawdę ekscytujące, ekscytujące spotkanie. No i co? Po próbach wchodzimy do, do studia, e, nagrywamy materiał, realizator miksuje, masteringuje, e, później ten materiał idzie do tłoczni, grafik projektu, projektuje okładkę i powstaje album. Tak to mniej więcej wszystko wygl- wygląda. Jest to, jest to taki no, dosyć złożony proces. I, i szczerze mówiąc, bardzo się też cieszę, że, że, że ta sytuacja, w której się obecnie wszyscy znaleźliśmy, dała mi szansę na to, żeby, żeby w końcu zająć się swoją muzyką, gdyż, gdyż mając rodzinę i pracując też jako muzyk sesyjny, muzyk do wynajęcia, nie miałem po prostu na to nigdy czasu, a teraz jest stosowna chwila do tego, żeby w końcu coś zrobić razem i, i jest super. Mam nadzieję, że będziecie oglądali nasze, nasze poczynania. No i co?
Tyle. <laughs> Żegnając się z wami, proponuję, abyście sobie właśnie wizualizowali, żebyście sobie wyobrażali różne rzeczy, które chcecie robić, żebyście mieli marzenia, a one się na pewno spełnią. Tschüss!